szesnastego grudnia w sali koncertowo-kinowej Centrum Kulturalno-Artystycznego miała miejsce premiera filmu Połowa Miasteczka. Jest to dokument opowiadający o losach żydowskiego fotografa Chaima Bermana oraz innych przedwojennych mieszkańców Kozienic. Ukazuje nieistniejący już świat, w którym obok siebie żyli ludzie różnych wyznań i narodowości. Reżyser dokumentu Paweł Siczek od lat mieszka z rodziną w Szwajcarii. Kiedyś przez przypadek zobaczył w czasopiśmie Karta przedwojenne zdjęcia mieszkańców miasta, wykonane właśnie przez Chaima Bermana.
I Polacy, i Żydzi, i Niemcy, i że wszyscy mieszkali tutaj przez wiele generacji i że to wszystko, wszyscy, że ci ludzie byli tu, tutejszymi przez wiele, wiele generacji. I to mnie szczególnie bardzo wzruszyło, dlatego że dzisiaj ta Polska wygląda już kompletnie inaczej. Jest w, w dużej, w ogromnej większości jest Polska, ma w ogromnej większości tą tradycję, szczególnie katolicką, ale to jest nowy ewenement. Tego nie było przez wiele, wiele stuleci. Polska wyglądała przez wiele stuleci kompletnie inaczej. Była wielonarodowa, wielokulturowa, wieloreligijna. I, i, e, i ten świat się bardzo drastycznie zmienił przez drugą wojnę światową. I to mnie bardzo wzruszyło.
Paweł Siczek przyznał, że premiera filmu w Kozienicach jest dla niego wyjątkowym i bardzo emocjonalnym wydarzeniem.
Wracamy do tego miejsca, gdzie ten film został nakręcony i spędziliśmy tutaj bardzo dużo czasu i znamy te miejsce, miejsca tego filmu i one są nam wszystkie bardzo bliskie. Jest to pierwsze takie doświadczenie w tym stylu, że robię film o jakimś miejscu, to miejsce, pracuję na, w tym miejscu albo myślę o tym miejscu przez wiele, wiele lat. Później się czuję tak bardzo związany z tym miejscem, że ten, to miejsce, ten, ten region się dla mnie robi takim, powiedzmy, drugim, drugim domem, czy jak to się, nie wiem jak po polsku można powiedzieć, w pewnym sensie o, dru, nową ojczyzną i, e, i, i, i później się do tego miejsca wraca z wielkimi emocjami.
Reżyser, łącząc tradycyjną technikę filmową z wyszukaną animacją stylizowaną na pracę Chagalla, przedstawił wzruszającą i ciekawą pod względem historycznym oraz artystycznym opowieść o świecie i ludziach, których już nie ma. W dokumencie wykorzystano też zdjęcia zrobione przez samego Chaima Bermana. Jego dziedzictwo w postaci dziesięciu tysięcy negatywów cudem przetrwało wojenną zawieruchę. Udało się też odnaleźć osoby, które żyły przed wojną w Kozienicach. Twórca dotarł między innymi do Żydów, którzy przeżyli Holokaust i po drugiej wojnie światowej wyemigrowali z kraju. Odnalazł też córkę państwa Kaczorów, którzy w czasie wojny ukrywali Chaima Bermana. Jak podkreśla Paweł Siczek, bohaterowie jego filmu stali się mu bardzo bliscy.
Zostali cząstką mojego własnego życia i ja Mam ich w sobie teraz i chodzę tutaj przez te miejsca, przez to miasto, które było takie ważne dla, i dla Chaima, i dla Antoniego Kaczora, i dla wszystkich innych, którzy w tym filmie występują.
Na premierowy pokaz tłumnie przybyli mieszkańcy Kozienic, przedstawiciele lokalnych władz, instytucji i stowarzyszeń działających na terenie gminy i powiatu oraz pasjonaci historii tego miasta. Za zrealizowanie filmu osobiście twórcom podziękował burmistrz gminy Kozienice Tomasz Śmietanka. Widzowie o połowie miasteczka mieli jedno zdanie.
Ja się bardzo cieszę, że powstają filmy o Kozienicach w Kozienicach, a to był film wyjątkowy, dokumentalny, historyczny i zrobiony w bardzo profesjonalny sposób, a jednocześnie mieliśmy jeszcze spotkanie z reżyserem i z operatorem, także jestem pełen wrażeń, bardzo pozytywnych wrażeń i, i jestem szczęśliwy, że mogłem tutaj dzisiaj być.
No, y, bardzo wzruszający film, przedstawia naszą historię, chociaż no ja akurat nie znam, ale no bardzo ciekawy, naprawdę.
Wzruszająca. Rozpłakałam się aż, naprawdę. Tak jakby to było właśnie wczoraj.
Rzeczywiście tematyka wyjątkowa, nasze miasto przedstawione od strony, której wcześniej chyba niewielu mieszkańców miało okazję, którą niewielu mieszkańców miało okazję poznać. Historia jest pasjonująca, postacie przedstawione w sposób bardzo realistyczny, ale jednocześnie bardzo artystyczny. Bardzo podobał mi się ten kolaż różnych technik artystycznych wykorzystanych przez reżysera. Także jestem bardzo zadowolona, że tu przyszłam i że zobaczyłam ten film.
Po projekcji Paweł Siczek oraz operator Daniel Sommer opowiadali o pracy nad dokumentem. Spotkanie to poprowadzili dyrektor Kozienickiego Domu Kultury Elwira Kozłowska oraz prezes Towarzystwa Miłośników Ziemi Kozienickiej Lech Wiśniewski.